Listen up. Check it.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Seniu i w dzisiejszym poradniku pokażę, jak mieć tak jakby oryginałkę za darmo. Więc tak, najpierw wchodzimy w link podany w opisie i mamy taką stronę Minecraft. Następnie wchodzimy w register. Tu się rejestrujemy, nasza nazwa, wpisujemy nazwę drugi raz, hasło, hasło, e-mail, e-mail. I gdy już stworzymy konto, logujemy się. Tutaj piszę hi, w moim przypadku hi, I'm Seniu. Teraz tak, tutaj profiles. Żeby dodać skina, a właśnie zapomniałem jeszcze powiedzieć, wrzucę na stronę główną, tutaj jak widać można mieć takie uszy. W profiles, jeżeli damy on, będziemy mieli uszy, jeżeli damy off, uszów nie będziemy mieli. Więc tak, żeby mieć skina, trzeba tutaj zaznaczyć skins, tak jak ja mam. Kliknąć przeglądaj, czy najpierw wejście w... Najpierw trzeba ściągnąć skina. W opisie filmu będzie strona, z której można ściągać skiny. I tak, na pierwszej tutaj skin editor można sobie malować swojego skina samemu. O. Teraz tak, druga zakładka Browse. Tutaj można ściągać skiny gotowe czyjeś. Czyli no. I armor, tutaj można ubierać swojego skina z różnych części ciała. I tak, gdy już ściągniecie skina, ja na przykład ściągnę sobie o tego na przykład. Klikacie download, zapisz. Dobrze. I tak, to naszego skina przenosimy na pulpit.
I teraz wchodzimy w stronę Minecraft, w Profiles i tutaj przeglądaj. Jeżeli chcemy dodać skina, szukamy tego skina, który wyciągnęliśmy, zaznaczamy, klikamy otwórz i upload. Czekamy. Wszystko dobrze działa. Więc to jest druga rzecz, żeby widać było tego skina, trzeba wejść do download. Znaleźć zakładkę All in One Patch for 1.5.1 per patcher minecraft.jar i kliknąć napis here. Wtedy trzeba ściągnąć plik. Się już ściąga. Dobrze, gdy wszystko się już ściągnie, przenosimy plik na pulpit. Otwieramy go i mamy folder Minecraft Jar. Teraz wchodzimy w start, wpisujemy %app data procent, enter, szukamy folderu .minecraft, bin i tego tutaj mamy. No po prostu wyrzucamy Minecraft Jar tutaj. Ja to klikamy przenieść i zamień. Ja to nie zrobię, ponieważ ja już to zrobiłem wcześniej. Teraz tak, jeżeli nie trzeba robić tak, że najpierw dodawać skina. Jeżeli chcemy sobie zmienić skina, to trzeba od nowa ściągać Minecraft Patchera i go wgrywać. Tak nie trzeba robić, tylko po prostu raz to wgramy i możemy sobie zmieniać skiny, kiedy chcemy. Teraz tak, żeby udowodnić wam, że to działa, odpalamy Minecrafta, wpisujemy naszą nazwę, pod jaką się zarejestrowaliśmy. I tak, tryb jednoosobowy, wejdę na byle jaki świat. O, i widać tego skina, którego wgraliśmy. Żeby nie było, że ja go sobie wgrałem przed filmikiem, to zmienię teraz nazwę na na przykład Seniu PL1 i włączymy ten sam świat. I jak widać, mamy już zwykłego skina.
Działa to również na multiplayerze. Już pokazuję. Tylko jeszcze odpalę Minecrafta wieloosobowy. Logujemy się i proszę, na multiplayerze też to działa. Więc dziękuję za oglądanie. Jeżeli pomogłem, dajcie łapkę w górę. No i to by było.